Najlepiej się tu na B bronić, ale...
Jesteśmy na C.
Czy nie? Jeszcze nie.
I co te, i co teraz?
Jak to co? Jesteśmy na C. Więc celujemy.
No i co?
<laughs>
No i, no i co teraz?
A, to jest tam, dobra, ja tam śmigam, na lewą stronę.
No. No. No, no, no. No ta, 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 no, to, no.
No, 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 no.
No, no. Jo.
Jawohl.
<laughs>
Jawohl. Brońcie naszych stref, dopóki nie skończy się czas.
A ja, a ja nie wiem, czy dam radę. W pojedynkę. <laughs>
To jest spotować.
Nie, ja jadę ich flankować, wiesz? Jak będą ciężkie wyjeżdżały tutaj w naszą bazę, to akurat będę miał przestrzał z góry.
To idziesz taranować, wtedy pojedziesz taranować ich, tak?
No tak, wtedy taranem w nich jadę, chłopie.
Kurde, to jak najszybciej właśnie się ustawić, bo później oni jadą, jadą i dopiero
Jadę.
Ten, ten jak pojechał w ogóle?
później osłonę jakieś mają. To.
No ten, tu. Wszyscy pojechali na tę stronę, tylko tu.
Co, no pojechał, ktoś musi świecić, nie? To chociaż jedna osoba.
Ła, ta menda mnie widzi. Nie pchaj. A.
Ja się nie pcham.
Nie ty.
<laughs> He had a great game.
Ła, Ebr mnie widzi, co?
To ja ciężkim stoję i nie widzą mnie. <laughs>
Ja też stałem ciężkim i, i, i mnie widzą.
Tam jest ta menda mała.
Nie mówię, że mnie nie widzą, ale widzą.
To jest moja miejscowa.
A spadać, kurde, ode mnie.
Ej, ale kapa trzeba zbić.
O kurde, ale strzał dostałem.
I to pronto.
Kurwa, nawet nie zdążyłem się nic, ja nawet nic nie
<laughs>
I to, i, i to
klikałem.
O!
pronto.
Wystarczyło, że raz mi zobaczyli, nie? Ich bardzo dużo tam jest.
Aha.
Szkoda, że... Kurwa, no. Żeby tam jechać, to trzeba... Ja pierdolę.
Mła, znaczy składa, wystaw się. Ale nie na wieżę, bo na wieży to ja cię nie przebiję, zapomnij.
Ale zmasakrowali.
Ja spadam. E.
Aha, on mnie widzi, spoko. To jest bardzo ciekawe, że on mnie widzi.
A dostaję żarówkę?
Nie, właśnie.
Kurwa, ale oni szybko przejmują, zobaczcie. Jeden za drugim, zaraz cena przejmą, lewy, nie?
E, Susia ode mnie odbiło od tyłu. Co? <laughs>
Magic. A odbiję od E B R-a. Jeden <laughs> strzał. Jadę się naprawić.
Nie no, ja muszę się cofnąć.
Jadę naprawić.
Nie wiem, czy się uda P C.
Ja bym też potrzebował, ale nie wiem, czy dam radę tam dojechać.
C chyba z... Nie, blokuje gościu?
Aha.
Czy nie, bo nie widzę. Nie.
Nie, nie blokuję, bo jest na ten. Przejmuję dalej.
No właśnie. Weź się wpierdalam tam, gdzie ten ciężki defender, bo zaraz nam zajebią strefę.
Naprawiaj się szybciej.
Kurwa, no ja nie wiem, oni nie widzą, że na górze czołgu oni strzelą.
Ej, naprawka, ale szybciej, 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 bo ja czasu nie mam.
No z tego powoli chyba.
Ej gościu, zostaw go, ja ci strzelę bułę. No walcie go, light, ja pierdolę, przejechał i wyjebany nawet nie strzelił. A nieogarnięty człowiek.
Skąd wiesz, że to człowiek?
Może to nie człowiek, może to jakaś bestia.
Ej, ja próbuję im tyły robić, nie? Jadę na żywioł.
Jadę do Polaka.
Tutaj kurwa opatrzy się na jego plecy, Defendera osłaniam.
Do ciebie, Łukasz, jedzie ten, setka. Za, za tobą jedzie.
Tutaj będzie ten, Lorka.
No nie! Kurde.
Tam siedzi gdzieś.
Dobra, żyję.
Ta górka mnie trochę męczy, bo ta, na tej górce siedzą, no tak bym podjechał, ale... Już nie widzą znowu. Ja pierdolę, się go napierdalają.
No kurde, ktoś mi go zabrał. Tu sto trzydzieści. O, spaliłeś go.
Chodź tutaj. Gnojece. O kurwa, w górę jebnąłem zamiast w niego.
No kurde.
Skorpion, help me.
Gdzie skorpion? Nie widzę go.
Tu jest, koło mnie. Tu, zapierdala.
A tam, dobra.
O, piździotto. Siemano.
Pojedziesz, chłopie? Nie trafiłem.
Oni się tu na półeczce będą ustawiać chyba.
A jak?
Tak. Skorpion na półce, podświetlam.
Wiem, nie mam jak go strzelić. A!
O, panterka jedzie na open.
Jedę naprawić. Ty, to jest kołowiec. <laughs> Ten light, nie widziałem go nawet. Ukończono naprawę.
Ej.
O, pisze to. Dostałem w kierowcę. Dostałem w pilota, w perito. Żeby nie chodzić, dostałem w... Nieważne.
Skorpion góra.
Nie mam bicia.
Kurwa, jak, jak oni tu mają fajne miejscowe.
Ej.
Nie mam jak, jestem u góry. Abbiamo preso. Mercatus. I'm here. Surprise, but six. <laughs>
Dobra, ja się muszę naprawić.
Najebią mi.
Uwaga! Help me!
Nie mam jak. Jak wyjadę, to mogę przestać mnie na Defendera przestrzał mieć jedynie.
Po mnie.
E, nie mogę tu wjechać.
A ja mam pięć minut do naprawki, nie? I pięć lapa.
Kurwa, ja mogę się naprawić.
Tyły.
O kurwa.
Tyły.
No ja pierdolę, utknąłem. Jaki fart, ktoś mi ocalił.
Serio, chwilę.
Charioter. <laughs>
O, Burask. Nie, to Pantera jest. Kurde! Nie, jestem do dobicia. Digłem. Minutę do naprawiarki.
No, a ja pięć. Dobra, jadę się wyłożyć.
Ja się naprawię.
A!
Jak chcesz, to się cofnij, ja jestem obok ciebie, Romian. O, już.
My na, na której strefie my byliśmy?
I tak cię kurwa zaraz dojadę.
A, na C. Dobra,
Mm.
Tam gdzie naprawiarka.
jedę na E. Ja jedę na E.
No, a jedziesz?
Ten. Albo...
Yy.
Nie, dobra, idę na C. C, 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 C.
C, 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 jo?
Kurwa, wybuch jaki masz.
Jo.
Dobra. Dobra, to C, C.
Jo, bliet. Ja cię zrespiło daleko.
Do boju, kurwa mać.
Chodź tu T cztery cztery. Chodź tu. Przesiarzu.
Ale mnie daleko zrespiło, o Boże.
To samo powiedziałem przed chwilą. <laughs> O kurde, skorpion.
Ale przejadę? Nie przejadę. Kto, te, kto to tutaj postawił?
O, inspirację gości na...
Hej, celowałem... <laughs> celowałem skorpiona.
Jadę, jadę już ze wsparciem. Lecę, Harry, trzymaj się.
Dominikowi ile pomóc, bo nie wiem, czy Dominik sobie da radę.
Wiem, jakoś idzie.
A gdzie jest Dominik? Bo ja go nie widzę na mapie.
Jak, jakoś, jakoś idzie. Cały czas
Nie
A tam.
tutaj tam, tam gdzie widziałeś.
wiem, gdzie, nie wiem, gdzie ty jesteś, więc... Nie wiem, gdzie on jest, także... Ła!
No, ale on tam, on tam ma gorąco.
O, fuck. <laughs> Nie mam naprawiarki. Ale dobra, teraz strzelę.
On ma tam gorąco.
Ale szybko się naprawię.
Reloading! I dostaję od skorpiona.
Ale mam naprawiarkę na ogonie, tylko jeszcze trzy minuty muszę czekać.
No podsuń się tym I S M trzy, chłopie.
Eee, ale ty się boisz suki czy czego?
Może ktoś tam dać na lot zwiadowczy? Znaczy lot zwiadowczy, sorry.
Nie mam, nie mam odblokowanego.
Nie mam na razie tego.
Kurde. Znaczy dali już coś, ale odjechali mi stamtąd, więc... Więc także d d d d dupa. Czesław Niemen? Czesław Dupa.
No kur...
Co to było?
Wysadzili ciebie, o kurde. Ja już chciałem powiedzieć, o kurwa, <laughs> wyjebali.
Proszę?
Co się stało?
Ej, no chyba was popierdoliło.
Co to się stanęło, bo nie jestem w tym temacie.
Aha! No, no, dobra, dzięki. Wypierdalaj z tym kurwa. I tak dał mnie nic nie robisz.
Nalot jest gotowy. Nalot jest gotowy.
Co?
O, podpaliłem.
A wiesz, że mnie podpalili?
No widzę właśnie.
Ale to, to jest żart. Najpierw wysadzenie, teraz pod... Najpierw wysadzenie, teraz podpalenie, kurwa, to jest żart jakiś. Przecież, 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 przecież kurwa, ja do tej, do, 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 do tej siedziby Wargamingu, to ja wjadę, kurwa, rozpierdolę mi w pizdu tą siedzibę.
Kurwa, T S jebany. Dobrze, że ten gościu tu jest, mi pomaga.
<laughs> A później będzie, no...
Kurwa, napierabia. O ja pierdolę, a te piętnaście!
Później będzie, że no pewien gracz przyjechał, rozwalił system, znaczy to siedzibę Wargamingu.
Wypierdolę ją w powietrze.
Ja pierdolę.
Nie trafiłem! Ła. Ten skorpion tam dalej stoi, kurde bać.
Gościu wiedział, co wziąć. Jadę ten.
Ci mnie spotył, a skorpion jest niewidzialny, kurde. Naprawiliście.
Mm, dobra, my to przegramy. Bo już widać, że to...
Zobaczcie, na tabulatorze zobaczcie, ile nas tu jest.
Mm, przegramy.
Ja tam nie jadę. Tam jeszcze skorpion stoi z niewidki na pierwsze.
Wykrakałem. Soma i A M X. Dwa w jednym.
Ale wytłumacz mi, dlaczego oni za każdym razem wygrywają bitwę.
No prawie, każdym razem. Poprzednie była wygrana.
No, no dobrze, no ale dlaczego? Wytłumacz mi to, bo ja tego nie rozumiem.
Nie wiem. A, <laughs> to... Ja się nazywa damage. Chodź tu F V, gdzie spieprzasz? Kurde, oni przejęli strefę.
No i...
Oh shit, oh shit.
Utraciliśmy strefę C. Nadciąga nalot przeciwnika.
Oh shit, oh shit, shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Run, run it away, szwagier.
Przecież ja nie... Ja nie zdążę opuścić tej strefy.
Run away, szwagier, run away.
No i spota mam jeszcze. No pewnie, kurwa, wszystko tam snajpi teraz. O, no.
Znowu pożar?
Podpalenie! Znowu podpalenie!
Ła, jestem w dupę.
Po mnie.
Dobra, ja się zdążyłem wycofać.
Ej, no to przecież to, to, to są żarty. Przecież ta, ta, ta gra to kpina.
Ja ci poradzę, przecież nie ja to wymyśliłem. O, P Z.
To jest kurwa kpina jakaś.
Mówię, że co ja ci poradzę, skoro...
Dosiu, wytrzymaj, miny ci pierdolne.
Co ja ci poradzę, skoro nie ja to wymyśliłem.
No dobrze, ja nie mam do siebie pretensji. Ja mam pretensje do zjebanego Wargamingu. Do tych downów, kurwa, ruskich.
Białoruskich.
Nalot jest gotowy.
To są ruskie, kurwy.
Co mnie widzi?
Street.
Odbiję się od Street Wagona, tak?
Mędy.
Pa.
Serio? O, podpaliłem lorkę. <laughs>
Aha, spoko.
pięćset siedemdziesiąt dziewięć z podpalenia.
A, i wiesz co jest najdziwniejsze, że oni mnie widzą, nie?
Kurde, jeszcze tam miny moje są, zapomniałem. Nowa napierdala.
Uważaj, Harry, uważaj, nie wyjeżdżaj, nie wyjeżdżaj!
Do tego budynku się chcę przykleić.
Oni mnie... Oni mnie tu widzieli.
Samolotem, samolot puścili pewnie. A ja mam żarówkę, więc dostałbym, dostałbym żarówkę, gdyby mnie widzieli.
Tylko że ja żarówki nie dostaję, a mam na tym lebrze żarówkę.
A, no dobra, teraz dostałem. Tam jest, tam jest szkoda.
Masz, szkodę zaświeconą.
<laughs> Kolejny pożar. What the fuck. Dwa pożary w przeciągu dość krótkiego czasu czasu.
Strzał za strzałem. Jak smerf. No.
Dziwne porównanie, no ale okej.
Nas...
Świecę, panowie, świecę.
Myślisz, że skąd tyle smerfów się wzięło?
Dominik, ale to uważaj.
Czego ty dostałeś, Dominik?
Ja i tak nic nie zrobię, ja nie wiem, którą artą dostałem. Cały czas dostaję.
Aha, Street znowu, Street znowu mi rozjebał ten. Pa. Hm. To jest żart w tej bitwie. To jest żart. Ta bitwa to jest żart.
Kurwa, jeden strzela, niszczy gąsienicę, drugi napierdala artę mi roz... ten, rozpierdala mnie artą. Co za zgraja bałwanów. Nie jadę tam. Kurwa, z tej strony.
Przecież to jest kurwa jakieś nieporozumienie ta gra.
Ta strona jest zjebana, nie nadaje się.
Było się wsparcie.
W dupie mam wasze wsparcie.
Mówię to, co dostałem komunikat, tak?
No, ale ja, ale ja mówię, ale ja mówię do tego kurwa łba, co, co właśnie się odezwał.
Kurde, w dupę mi celuje gościu. A.
Był żart. I Burasek ma naprawdę zajebistego spota. Nie mogę powiedzieć.
Ma lepszego od Ivena. Bez kitu.
O, lorka. Boże, lorki już nie widzę, ja stała na otwartym polu, no brawo.
Gdzie Lorka? O, spota mam.
Była w tym miejscu, ale...
Spota mam. Coś tu musi być. Skoro mam spota. Miałem. Coś się schowało za budynek. No.
Wiem go? Goście się topi.
Aha, okej. Ty, wiem gdzie mogą być.
Streets ma Majora już. Stridswagen jest jeden u nich.
Dziwisz się, jak W G pomaga tym downom?
Ukończono naprawy.
Nasze, że to było pytanie retoryczne, tak?
Aha.
Dobrze mówię?
Y, nie.
Nasze...
To było, to było pytanie praktyczne, bo tak w rzeczywistości wygląda.
Ja pierdzielę, musieli zająć strefę.
E jest atakowana. E jest atakowana.
Nie no, my to przegramy, nie?
Pewno. Gość mi na otwartym polu zniknął.
Czekaj, jadę świecić. Masz lorkę.
Zaraz to ja ładuję.
Lorka, wyjedziesz trochę kawałek? Kawałek. Wychyl tylko dupę.
Nasz E B R w ogóle stoi. Cholera wie, co on robi.
Wychyl tylko dupę, jak możesz. Proszę.
Jest ich Stridswagen, ich Major.
Kurwa, nie mogę tego rozwalić, zaraz mnie bombardowanie rozjebie. No co za chora przeszkoda!
Ej, no kto ten słup tu postawił?
Ale mnie gonią.
Wargaming.
<laughs> Pierdalam. Co się tam dzieje?
Osiągnięto główne cele. A co mnie to obchodzi? Ja chcę tylko obrażeń jeszcze trochę porobić.
Mam naloty jak coś.
Jeszcze sto pięć sekund do nalotu mam.
Ojoj.
Wynik aktywował inspirację. E, ty, light.
Yy...
Hmm, on nie widzi, a ja go nie, ty. O dobra, widzę go. Bo on mnie trafia, a ja go nie trafiam. Taka drobna różnica. O, to poleciało w kosmos. What the fuck.
No,
No zostaw mnie, chłopie! Tym lightem.
Burask. Do wyruchania.
Odbiłem dupą.
Jadę po Buraska, pomożesz?
A kurde. Jak nie ten light przestanie dojść z tyłu.
Serio? Już kapuję? Gdzie ten Borask jest? Cofnij, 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 cofnij. Niech on wyjeżdża. Dobra, jeden jego z drugiej strony. Ładujesz, chłopie. Surprise but six. No już puścił chyba na lot. Oh shit.
Oła!
Ja nie mam pestek. Taki trochę... El problem jest.
Hmm. Akurat tyle, ile e, kończy, za ile się kończy bitwa, za tyle będę miał czołg. Pójdę na półkę akurat.
Serio?
Gówno dali się cieszył.
Myślisz, że ja się wystawię na ciebie?
Artyleria gotowa. Ciężka artyleria gotowa.
No i dostaję w dupę. Super. No i wycofali się, no kurde! Akurat jak mój nalot był. Tak.
Gotowi do rozlokowania. Gotowi do rozlokowania. Przybyło nasze wsparcie. Przybyło nasze wsparcie. Wyczyścić wszystkie bazy. Wyczyścić wszystkie bazy.
Po co ty, Progetto, się wychylałeś tak na, tak debilu na...
<laughs>
Co? Czego się śmiejesz?
Z tego jak mu wypieprzyłeś. Siema!
Nie trafiłem! Kurde.
Gdzieś tu borsuk jest.
Ej!
Gdzie?
Ej, ja go przebić nie mogę.
K P Z to? Gdzie on jest?
Ale to są żarty.
Możliwe, że są. Znaczy to nie są żarty, tak. To są, to jest Wargaming, to nie są żarty. <laughs> No dogrywka, serio?
Przejmuj się i tak przegrałem.
No nie wiem.
Nawet nie dojadę do czołgu.
No. Na auto aimie nie trafiłem. Dadzą sobie radę. Przejęli strefę, dodali sobie teraz. W ostatniej sekundzie przejęli strefę, no kuźwa.
Dobra, i tak po mnie.
Ładujesz czy jak?
No zasłonił mi frajer.
Atakowana. Udało nam się wycofać. Udało nam się wycofać.
Uj.
Rezerwa inspirująca, rezerwa inspirująca jest gotowa. Ciężka artyleria gotowa. Ciężka artyleria gotowa.
Kurwa.
Zwiad powietrzny gotowy.
Chujstwa nie przebiłem delikatnego.
Zablokowałeś się budynek, hehe.
Dawaj go K P Z, szarżuj. <laughs> Mu zajebał starana się prawie przewrócił. <laughs> O kurde.
Wie?
No, fajnie to wyglądało.
Jedzie E B R.
Bił się.
Wiem, widzę. Uuu.
<laughs>
Bolało, co? <laughs> Typie.
Nasz generał wkroczył na pole walki.
Poprawiają generała, ty. O kurde, burak. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie!
A.
Utracono strefę D. Utracono strefę D. Przeciwnik zyskał dodatkowy czas.
Gdzie się chowasz za złomem, baranie?
Atakowana.
O, zabili go. O, fuck.
Uważaj, tak.
osiemset siedemdziesiąt. <laughs> Dobra, zginę. Bail out, this vehicle is headed. Ale warto było. <laughs> Teraz to było warte.
Gotowi do rozlokowania. Gotowi do rozlokowania.
Eee, tu. Bebegon!
Ta szmata mnie napierdala.
Jak na razie mam rekord obrażeń.
Kurwa, lajcik mi na dupę wjechał.
Jak na razie mam rekord obrażeń. U siebie.
Minami go zniszczyłem.
No, robię już kapitana. Dopiero teraz zauważyłem.
No.
<laughs> Nie wiem, czy od dawna masz, czy nie, ale zauważyłem dopiero teraz.
No nie mogę przebić czołgu.
To mi wyskoczyło przy lajcie.
Lordka, cofnij się, to ci pomogę.
Jestem już.
Łukasz, jesteś w Polsce, czy, czy u siebie za granicą?
Nie, za granicą.
Prawie generał, prawie generał!
Ja już mam.
No mi mało brakuje. Jeden chyba, czy albo dwa strzały. Brakują do generała.
J przytrzymaj, za każdym razem, kiedy będziesz miał pojazd.
No, no, na pewno.
<laughs>
Wiem, co robi J.
Ja. Dzięki temu zwiększasz sobie życie.
Mhm.
<laughs>
Jest tak zwany przyrost ujemny.
A.
Hmm.
Gdzie ten pershing jest? Moje pershing... O, dobra.
A dobra, to wezmę.
Chodź tu! Super pers. Dobra, zginę trudno.
A gdzie, gdzie, gdzie ja mam jechać, bo nie wiem.
No ja jestem przy celach.
Dobra. A, bo wy się tam bawicie, dobra.
Nie trafiłem go.
A czemu wy się bawicie beze mnie?
A, generał! <laughs> Hehe. Bitches.
No.
Eee, chodź tu!
Na gąsce T dziewięć pięć.
No chodź tu, a nie mi uciekasz ty.
Jedynka nam mogą łatwo rozpierdzielić z jednego miejsca, z jednej, z jednej miejscowej.
Ginę. Mogę tę trzydziestkę? Nie mogę tę trzydziestkę, jeszcze cztery minuty. Pora na godziny. Hmm. Wyrazimy. Spaghetti. Znaczy nie spaghetti, tylko pepiczki.
Uuu, rzeź tu jest.
To kogoś telewizor gra?
Hmm. To nie jest telewizor. Aha!
Ej, bo czwórkę nam robią.
Ej, bo ja, ma, ja jestem tak jakby trochę...
Nic nie zrobią, czasu nie mają.
Ja jestem tak jakby trochę w dupie.
No tak, w sumie też jest.
Cedek jedzie po mnie. Kurwa, nie jeden, kilka. Aha, nie przebiłem gnoja.
Ja chcę coś jeszcze zrobić. Typa.
Dobra, nie było źle.
No nie było, nie było, bo ja generała pierwszy raz dostałem w tym roku.
Zwycięstwo.
<laughs>
<laughs> Nie wiem.
Dobra, panowie, ja będę kończył, bo rano do roboty.
Spoko. Dużo zrobiłeś?
No my też rano do roboty, więc...
Damage'u?
Co?
Co? Ale ja wstaję o piątej, tak.
No my też.
Ile damage'u narobiłeś?
Tylko, że wiesz co, u mnie z tym wstawaniem to jest katastrofa.
jedenaście sześćset.
No. Tak generał właśnie jest koło dziesięciu.
No mi ta, mi ta bitwa poszła katastrofalnie. Nie będę ukrywał.
Dobra. Jutro się streama zrobi.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.